Aby Was nastroić do dzisiejszego odcinka odpowiednio, mnie przed chwilą nastroiła moja mama, która zadzwoniła do mnie przed chwilą i powiedziała mi kilka gorzkich słów na temat tego, jak traktuję swoje zdrowie. Ale teraz ja Was nastroję do pewnej bardzo ważnej rzeczy. Mianowicie będziemy dzisiaj mówili o drogich grach, tylko żeby kogoś nie odstraszyć, kto na przykład wszedł na ten film i jest to jego pierwszy film, który zobaczy na kanale Game Troll TV i nagle poczuje to, co być może słyszał gdzieś tam w eterze, że gry planszowe są drogie, nie wchodź w to, trochę plastiku, trochę kartonu i wydasz 600-700 zł. No pewnie, że tak, ale są też gry tańsze. Jakiś czas temu zrobiłem film, gdzie można sobie zagrać w bardzo ciekawe, duże, nieinfantylne tytuły i wcale nie wydacie nawet 100 zł. Teraz po prostu będę mówił o 6 łącznie grach. Dlaczego 6? Bo nie lubię robić sztucznych, nie wiem, topek, a 6 to moja ulubiona liczba i stwierdziłem, że po prostu zrobię sobie topkę 6 ulubionych drogich gier planszowych, które znalazłem w mojej kolekcji. Ale no właśnie, żeby Was tak troszkę nawet odpowiednio nastroić, to po prostu Wam powiem, że nie tylko planszówki, ale zasadniczo jak się bardzo mocno wkręcimy w jakieś hobby, to po prostu na to hobby będziemy łożyć, będziemy wydawać bardzo dużo pieniędzy. Czy ktoś będzie, nie wiem, zbierał samochody, znaczki, numizmaty, czy nawet, nie wiem, będzie biegał. No dzisiaj nie można założyć zwykłych trampek, tylko trzeba mieć nawet specjalne rękawiczki do biegania. No po prostu będziecie łożyć kasę na to hobby, no chyba że będziecie, nie wiem, fanami sikania pod wiatr, no o proszę, to jest tanie hobby i bardzo proszę, rzeczywiście tam chyba dużych inwestycji nie będziecie poczyniali, no chyba że będziecie musieli mieć konkretny krajobraz, gdzie wyjedziecie i to Was będzie kosztować i to sikanie pod wiatr będzie Was więcej kosztowało. Ale pewien truizm jest taki, że po prostu hobby jest drogie i jeśli będziecie się wkręcać, to dużo pieniążków na nie wydacie, ale satysfakcja, i to jest najważniejsze, która będzie musiała płynąć z tych wydanych pieniędzy, będzie musiała być ogromna. No i właśnie jak ja co jakiś czas kupuję sobie taki duży tytuł, to naprawdę totalnie nie mam przeświadczenia, że wydałem i przepierniczyłem pieniądze. A ten materiał jest właśnie o grach, które sporo kosztują. Zapraszam. Prawdopodobnie za rok na tej liście znajdzie się od taka gra, bardzo proszę, ISS Vanguard, którą dopiero pierwszy raz pokazałem Wam chyba wczoraj. Jakiś czas temu dzięki uprzejmości Awakenów ją dostałem. Ona wcale do tanich się nie zalicza, ale jeszcze jej nie przeszedłem. Dopiero jestem po dwóch scenariuszach, więc umawiamy się, że za rok ja odniosę się do tematu ISS-a w podobnym odcinku i zobaczymy, czy ta gra tutaj się znajdzie. A skoro mówimy o rzeczach, które Awakeni dowożą, to powiem Wam jeszcze o jednej grze, która prawdopodobnie też na tej liście się znajdzie, tylko od razu muszę powiedzieć, jakie będzie zastrzeżenie. Otóż jest to Nemesis. Ja muszę przyznać, że z Nemesisem jakieś takiego ciepłego uczucia przez ostatni czas nie miałem, z tego powodu, że Nemesis dla mnie po jakimś czasie Okazał się grą oczywiście świetną, przygodową, tak, ale ja po prostu w tej grze się nudziłem. Czy w Lockdownie, czy w Nemesisie zacząłem zauważać, szczególnie z osobami już dobrze grającymi, znającymi ten tytuł, że ja po prostu tam jestem w stanie się zaciąć i przez godzinę, czy nawet więcej być w jakiejś określonej przestrzeni i właściwie no, o krok nie posunę się dalej. Dlatego, kiedy otrzymałem Nemesisa Retaliation, czyli gra, która dopiero będzie docierała do tutaj wspierających za jakiś dłuższy czas, to bardzo się z tego faktu ucieszyłem, ale to moje zastrzeżenie jest takie, że bardzo często, kiedy dostaję gry od Awakenów, to ich wersja, <laughs> którą otrzymałem i ta wersja taka finalna, no to jak patrzę czasami, porównuję sobie tytuły, no mówię, daleko padło jabłko od tej jabłoni. Tak na przykład było z Tainted Grailem, ale jeśli chodzi o Nemesisa Retaliation i jeśli rzeczywiście oni to dowiozą, to słuchajcie, będziemy mieli bardzo dobry, drogi tytuł w klimacie Nemesisa, ponieważ jest to gra znowu jesteśmy w jakiejś przestrzeni, do której trafiamy. Tutaj mamy totalne odniesienie do obcego drugiej części i ten obcy druga część, no wiecie, na czym polegało. Mamy wojskowych, którzy wpadają do jakiejś bazy, tylko tutaj nie będziemy mieli stałej planszy, tylko te plansze będziemy budować. No i oczywiście będziemy mieli swoje, nie wiem, jakieś super cele, które będziemy musieli zrealizować i oczywiście przepchnąć wygraną swoją stronę. W różny sposób ta gra może się skończyć, w różny sposób będzie ta gra wyglądała, co nie tytuł, będzie dynamiczna. Wreszcie nie będziemy musieli dłubać tych poszczególnych amunicji, fragmentów pesteczek, żeby, nie wiem, móc ewentualnie rzucić butem w tego wielkiego coś, co aktualnie chce nas zeżreć, tylko tym razem rzeczywiście odbezpieczamy broń i po prostu prujemy mu po flakach tym sprzętem, który po prostu posiadamy. To jest ciekawe, to jest dobre, to jest wreszcie dynamiczne i tutaj w tym Nemesisie nie czułem się, jakbym po prostu był w jakimś miejscu i tracił czas. Więc bardzo się cieszę, że ten Nemesis jest i to można powiedzieć taka pierwsza gra, która otwiera to zestawienie, w którą już dłuższy czas gram i po prostu mi się niezwykle podoba. To teraz przeskoczymy sobie do nieco innej gry, która tym razem będzie opowiadała nam historię cywilizacji. A czy wiecie, okej, dobra, może to nie będzie taka historia cywilizacji od początku świata do dnia dzisiejszego i trochę zahaczymy o przyszłość. Nie, to nie jest taka typowa cywilizacja. Nie, tutaj będziemy mieli grę pod tytułem Clash of Cultures, którą jakiś czas temu portal wydał, chyba pierwsza edycja, bardzo, ale to bardzo szybko się rozeszła i tutaj wiele osób chciało wznowienie, tak więc bardzo proszę, portal spełnił tę prośbę i ta gra jest na rynku, można sobie ją kupić. I wydaje mi się, że jeśli szukacie takiej gry, która będzie dawała Wam możliwość eksploracji w takim nieco bardziej starożytnym klimacie, ponieważ tutaj będziecie się przenosić do starożytności właśnie, gdzie będziecie mogli być Rzymianami, Egipcjanami, Persami, Grekami i w ogóle jeszcze innymi nacjami, które tam były. Będziecie mieli również możliwość wcielenia się w liderów tych frakcji, oczywiście poznawania terenu, odkrywania tego terenu, będziecie mogli sobie budować miasta, będziecie mogli wynajdywać kolejne jednostki, będziecie mogli toczyć jakieś bitwy, czyli właściwie taki, nie wiem, Twilight wersja Clash of Cultures, który jest dodatkowo bardzo ładnie wydany, bardzo wszystko pięknie, estetycznie wygląda.
Dodatkowo instrukcja jest tak skonstruowana, ponieważ nie jest to gra łatwa, że będziecie mogli sobie poznać jakiś, nie wiem, fragment, a potem dorzucić sobie kolejne elementy, które Wam skomplikują rozgrywkę, ale po jakimś czasie, kiedy ogarniecie tę grę, po prostu będziecie twierdzili, że nie no, jak bez tych rzeczy można tutaj grać? No przecież się po prostu nie da i wręcz nie uchodzi. Jeśli szukacie bardzo ciekawej, takiej budowlano-atakującej i w ogóle odkrywającej gry w starożytności, to serdecznie Wam Clasha polecam. Ręką, nogą i czym tam mam. To skoro skaczemy sobie po wydawcach, no to pora teraz na kolejny tytuł, do którego tutaj Carlos bardzo mocno się przybierza. Za każdym razem, kiedy przychodzi, no to dobra, może teraz sobie zagramy, może już tutaj dawaj się umawiamy. No właśnie, Machina Arcana. Jak mówię o Carlosie, to prawdopodobnie jest to jakaś gra grozy i jak najbardziej tak jest. Jest to przygodowa gra grozy, w której będziecie mieli możliwość wzięcia udziału w przygodzie, która to przygoda będzie trwała przez pewne etapy, nazwijmy to scenariuszami, z epickim finałem, który będzie miał już zmienne zasady wewnątrz tego epickiego finału. Ale żeby Was tutaj nie przestraszyć, bo ktoś nagle pomyśli, że o dobra, Piotrek, powiedziałeś, są jakieś etapy, scenariusze, no to ta gra to będzie taki tytuł, który będzie powtarzalny. O nie, nic bardziej mylnego. Tutaj ten element jest po prostu budowany co rozgrywkę. Bardzo ciekawy, bardzo niepowtarzalny tytuł, jeśli chodzi o poszczególne opcje, ale również jeśli ktoś szuka jakiegoś ciekawego klimatu, gdzie mamy tą swoją postać, będziemy mogli ją oczywiście rozwijać w trakcie, będziemy napotykali na kolejkę potworów, które na nas czekają, będziemy odkrywali pewną przygodę, no to bardzo proszę, Machina Arcana to jest doskonały, nie taki łatwy tytuł. Rzeczywiście tutaj będziecie musieli troszeczkę więcej czasu poświęcić, żeby do tej mechaniki się wgryźć, do tej mechaniki się przygotować i później, żeby czerpać już totalnie z rozgrywki, niekoniecznie zaglądając tam do instrukcji. Jeśli szukacie ciekawej, przygodowej gry grozy, to Machina Arcana i oczywiście trudniejszej, to Machina Arcana jest w mojej opinii doskonałym wyborem. Polecam to i nawet dodatki, bo chyba dwa w Polsce wyszły i nie wiem, czy są dostępne, ale podstawka na pewno jest. A ta gra, która właśnie znajduje się obok mnie, pewnie zdziwi wiele osób, które no, wiedzą, że w momencie, kiedy ja słyszę o kolejnej zapowiedzi tutaj pewnego polskiego wydawcy, który powiedział, że o halo, słuchaj, będziemy wprowadzać kolejnego Zombicide'a, to ja mówię, wow, świetnie, jak to mnie absolutnie nie interesuje i nie obchodzi. Ale oczywiście wiem, szanuję wszystkich ludzi, którzy grają w tę grę, żebyście się nie podpalali w komentarzach, tylko po prostu jakoś jestem zmęczony trochę kolejnymi Zombicide'ami, które w dużej części z tego, co się zorientowałem, niektóre nie różnią się specjalnie. Oczywiście są takie piękne wisienki w torcie, które mają tam nowe elementy, które wnoszą coś nowego, ale przez pewien czas mieliśmy takie powtarzalne treści i to po prostu mnie znudziło. Natomiast jeśli chodzi o Zombicide'a Zieloną Hordę, to po prostu była rzecz, która interesowała mnie od samego początku, ponieważ lubię takie też gry, które mamy sobie poszczególne scenariusze. Wcielamy się w to jakąś postać, a tutaj przenosimy się do takiego, wiecie, średniowiecza, w którym, nie wiem, bierzemy sobie jakąś postać, będziemy oczywiście zdobywali do niej coraz lepszy ekwipunek, mamy scenariusze, gdzie będziemy walczyli z hordami zombie, tylko to nie są takie, wiecie, proste hordy zombie, nie, to po prostu będą orkowie, którzy zamienili się w zombiaki. No czy może być coś bardziej zarąbistego? No właśnie, więc za każdym razem do tego tytułu wracam bardzo chętnie i bardzo przyjemnie mi się w to wszystko gra. Mamy te scenariusze, mamy budynki, musimy uważać na pewne nasze głośne poczynania, tutaj szlachtowanie, tutaj pewne rzeczy, które będą ten hałas powodowały. Ta mechanika bardzo mi się w grze podobała, chociaż czasami są pewne niejasności, jak to wszystko potraktować na planszy. Dodatkowo będziemy mieli tą taką, chociaż żeby to dobrze zostało zrozumiane, taką ciekawą i prostą rzeź, którą możemy tutaj robić, choć czasami oczywiście ta rzeź może się przerodzić w coś takiego, że my będziemy musieli hardkorowo przed tymi zombiakami uciekać i tyle. No proste, niezwykle, turlanka, tu zabijasz, tu masz przedmiot, tu ogarniasz, tu wchodzisz, o matko, zombiaki, nie żyjesz. Przyjemne, fajne, wiele scenariuszy. Jeśli ktoś takiego hack and slasha chciałby, to w wersji Zombicide'a Zielona Horda mogę to spokojnie polecić. Gra, która rajcowała mnie niesamowicie od też samego początku, no bo wiecie, ja dosyć lubię takie azjatyckie klimaty, zresztą chyba też nie tylko ja, bo wielu tutaj wydawców stara się, nie wiem, mrugnąć okiem w jakąś taką azjatycką stronę i mieć w swoim portfolio jakąś grę, która do tego regionu nawiązuje. No i tutaj bardzo proszę, Awakeni jak zwykle musieli zrobić coś dużego, coś ciekawego, coś nie takiego oczywistego od samego początku. No bo właśnie, mamy tutaj wielki mur, czyli grę, która rozkładamy sobie planszę, no i właściwie przez długi czas będziemy się bawili w takiego klasycznego wargame placementa, czyli tu weź, tu zrób, tutaj coś, nie? Okej, mi akurat ten fragment się bardzo podoba, a potem będziemy widzieli, wiecie, na górze planszy takie, znaczy na początku tam zbyt dużo nie będzie, ale potem będziemy to wszystko sobie budować, tak więc ta gra będzie nabywała pewnego trójwymiaru, ponieważ my, wcielając się w pewne szlacheckie rodziny, których zadaniem jest bronić powierzonych odcinków muru lub te, które sobie sami powierzymy, będziemy musieli wysyłać tam wojskowych. Oczywiście są różne rodzaje, różne jednostki tych wojskowych i naszym zadaniem będzie obronić ten mur. Tylko, no właśnie, jeśli tego muru jakoś nie będziemy specjalnie bronić, no to oczywiście spadnie na nas pewien dyshonor, więc w odpowiednim momencie warto byłoby się wycofać albo komuś świnię podłożyć, żeby to na niego ten dyshonor spadł, a nie na nas, ponieważ możemy na tym stracić i troszeczkę trudniej będzie nam skończyć grę z wynikiem zwycięskim, a przecież oczywiście na tym nam w tej grze najbardziej zależy. Bardzo ciekawy system, szczególnie kiedy pododajemy sobie pewne rzeczy do takiego wielkiego muru, ale już w podstawowej wersji dostajemy tyle dobra, że spokojnie na bardzo długie tutaj wieczory starczy. Bardzo fajny połączony element strategii, planowania z worker placementem, doskonale się to uzupełniło. Czasami wiecie, ja nie wierzę, czy wy nie wierzycie w pomieszanie pewnych mechanik, jak na przykład było, nie wiem, przy Zaginionej Wyspie Arnak, dlatego jak tutaj mówię o pewnych pomieszaniu pewnych sytuacji na planszy i mechanik, to tutaj mamy tą samą sytuację jak z Arnakiem. W Arnaku to zadziałało i z Wielkim Murem też to zadziałało. Żeby nie było, tych dwóch gier totalnie nic nie łączy. Tylko traktuję to jako przykład pomieszania z działaniem. A na koniec kolejna niespodzianka, ponieważ ja lubię zaskakiwać, czyli następny tytuł, który no, aż tak do tanich się nie zalicza, pochodzi ze stajni Games Workshopowej i poza Blood Bowlem jest jednym z moich ulubionych systemów, mianowicie mówię tutaj o grze potem Warcry. To oczywiście dla wszystkich tutaj wprawnych oczu Warhammerowo-Warcryowych doskonale widać, że jest to nieco starszy starter, ale akurat takim dysponuję. Mniej więcej staram się śledzić, co dzieje się w Warcryu, ale oczywiście nie mam tutaj aż takich dużych możliwości, żeby ogarniać wszystko to przy planszówkach i jeszcze bitewniaki i wiedzieć, co aktualnie się w Warcryu zmieniło. Dlatego muszę powiedzieć, że traktuję tego Warcry'a, który sobie kupiłem jakiś czas temu, jako taką zamkniętą całość i jest to tytuł, który już w samej podstawce daje dużo zabawy. Oczywiście, kiedy będziemy sobie dopływać te rzeczy, no to oczywiście będzie dużo, dużo pewnie ciekawiej. Warcry jest to gra figurkowa, gdzie musimy oczywiście wszystko sobie poskładać, musimy sobie wszystko pomalować, ale Warcry zawiera taki fajny bajer, że będziemy tutaj mieli, o bardzo proszę, na przykład takie elementy, które wprowadzimy do gry i za chwilę sobie to rozbudujemy, dzięki czemu będziemy po prostu mieli trójwymiarowe elementy. Tylko mamy taką fazę przygotowania w tej grze, która określi nam tak naprawdę, gdzie co poumieszczamy, gdzie będą nasze jednostki, jaka będzie wygrana i gdzie te jednostki będziemy mogli umieszczać, co bardzo ciekawie generuje ten system karciany niepowtarzalność każdej rozgrywki. No i oczywiście później wrzucamy te nasze jednostki na planszę. Jest to typowy skirmish, więc aż tak dużo tych jednostek nie ma, a dołożenie kolejnych po prostu wydłuża tę grę i będziemy te jednostki przesuwać po planszy, będziemy korzystać ze statystyk, ze specjalnych zdolności, będziemy mogli czekać, przyczaić się troszeczkę na przeciwnika, będziemy oczywiście mogli na niego skakać, różne rzeczy wyczyniać, żeby to nasze strategiczne ujęcie w takim skirmiszu znalazło jak najlepsze odzwierciedlenie. Dlatego jeśli szukacie ciekawego skirmisza bitewniakowego, macie czas troszeczkę, żeby sobie powycinać te figurki, pomalować, ponieważ macie zacięcie artystyczno-malarskie, to wydaje mi się, że taki zamknięty system Warcry może być naprawdę dobrą rzeczą dla Was. Tak jak wszystkie gry tutaj, <laughs> które przedstawiłem, do tanich rzeczy ta zabawa się nie zalicza, ponieważ tutaj oczywiście poza tym, że kupujemy sobie ten zestaw, no to wiecie, tu klej, farbki, tutaj jakieś tam pędzelki, no i oczywiście robi się odpowiedni koszt, chyba że ktoś po prostu sklejonym plastikiem Grał, to oczywiście tylko tutaj klej kupuję. Tak więc Warcry jako zamknięta rzecz i zamknięta całość naprawdę z tych nieco droższych gier do takich moich ulubionych się zalicza. Piszcie oczywiście w komentarzach, jakie to Wy gry lubicie, które uchodzą za takie droższe, znaczy nie uchodzą, po prostu są droższymi. Na pewno wiele osób, które szuka inwestycji, gdzie można byłoby tu jeszcze jakoś tak zainwestować, wydać swoje pieniądze, na pewno z tego faktu skorzysta i a jak nie, to po prostu ja przynajmniej będę sobie patrzył i podziwiał, co tam jeszcze kiedyś mógłbym mieć. Ja będę grzeczny i od Mikołaja na przykład dostanę. Zobaczymy. Tak czy inaczej, serdecznie Wam dziękuję dzisiaj za odcinek i widzimy się w kolejnym na kanale Game Troll TV. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!